Trzydziestotrzydniowe rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi w parafii świętego Józefa w Tomaszowie Lubelskim.
Dzień dziesiąty. Światło patriarchów, módl się za nami.
Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, na właściwą drogę zaprowadź mnie. Maryjo, Matko, spojrzyj na mnie, z Jezusem błogosław mnie, od wszelkiego złego, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Amen.
Określenie patriarcha oznacza ojca. Ojcowską światłość Boga, przenikającą ojcostwo Józefa, zapowiadali wszyscy patriarchowie Starego Testamentu, a wszyscy ojcowie chrześcijaństwa są wezwani do jej rozważania. Po Chrystusie święty Józef jest największym ze wszystkich patriarchów, największym ze wszystkich ojców. Święty Józef jest odbiciem Ojca Świateł. W liście świętego Jakuba czytamy: Każde dobro, jakie otrzymujemy, i wszelki dar doskonały zstępują z góry, od Ojca Świateł, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności. Na początku Bóg stworzył wielkie ciała jaśniejące na niebie, słońce, księżyc i gwiazdy. Bez światła stworzenie odbyłoby się w ciemności. W Nowym Testamencie Ojciec ustanawia nowe stworzenie w Chrystusie. Za pośrednictwem Chrystusa Ojciec wnosi swoje Boże życie, miłość i światło w głąb naszych serc. Święty Józef i jego ojcostwo odgrywają bardzo ważną rolę w cudownym planie Boga. Święty Józef jest doskonałym odbiciem Ojca Świateł i pomaga nam przyjąć światło Chrystusa. Jest przekazicielem światła. Przynosi nam Jezusa, prawdziwą światłość świata. Święty Józef pomoże Ci żyć w światłości Boga. Jesteś dzieckiem światłości. Jako chrześcijaninowi Jezus daje Ci udział w swojej światłości, czyni z Ciebie światłość świata. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Niegdyś bowiem byliście ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda.
Lumen Patriarcharum przeraża szatana. W łacińskiej wersji litanii do świętego Józefa tytuł Światłość Patriarchów brzmi Lumen Patriarcharum. Diabeł nienawidzi świętego Józefa i jego światłości. Inne imię szatana brzmi Lucyfer, co znaczy nosiciel światła. Lucyfer stracił światłość przez swoją pychę i nieposłuszeństwo Bogu. Teraz szatan żyje w ciągłej ciemności i brzydzi się światłem. Lęka się naszego Ojca Duchowego, bo święty Józef jest skromnym stworzeniem z krwi i kości, a także doskonałym odbiciem Ojca Świateł. To święty Józef jest prawdziwym i odwiecznym nosicielem światła, ikoną Boga Ojca. Po Jezusie i Maryi nikogo szatan nie nienawidzi bardziej niż świętego Józefa. Trzymaj się blisko świętego Józefa i krocz w światłości.
Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Boga Rodzicy,
Módl się za nami.
przeczysty stróżu dziewicy,
Módl się za nami.
żywicielu Syna Bożego,
Módl się za nami.
troskliwy obrońco Chrystusa,
Módl się za nami.
głowo Najświętszej Rodziny,
Módl się za nami.
Józefie najsprawiedliwszy, Józefie najczystszy, Józefie najroztropniejszy, Józefie najmężniejszy, Józefie najposłuszniejszy,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Józefie najwierniejszy,
Módl się za nami.
zwierciadło cierpliwości,
Módl się za nami.
miłośniku ubóstwa,
Módl się za nami.
wzorze pracujących,
Módl się za nami.
ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
pociecho nieszczęśliwych,
Módl się za nami.
nadziejo chorych,
Módl się za nami.
patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, ustanowił go Panem domu swego.
Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Zmiłuj się nad nami.
I zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Modlitwa papieża Leona trzynastego. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Codzienny akt poświęcenia życia świętemu Józefowi. Mój Ojcze i mój opiekunie, powierzam Ci się całkowicie i aby dowieść mojego nabożeństwa do Ciebie, poświęcam Ci dziś swoje oczy, swoje uszy, swoje usta, swoje serce, całą swoją istotę bez wyjątku. Zatem, o dobry Ojcze, skoro jestem Twój, trzymaj mnie i strzeż jako swoją własność. Amen.
Trzydziestotrzydniowe rekolekcje zawierzenia świętemu Józefowi w parafii świętego Józefa w Tomaszowie Lubelskim.